Proszę Państwa, wreszcie ukonstytuował się nowo wybrany Sejm, czemu towarzyszyły paroksyzmy jak zwykle. Między innymi paroksyzmy towarzyszyły wyborowi marszałka i wicemarszałków Sejmu. Marszałkiem Sejmu została pani Kopacz, no jaka jest, każdy widzi. Jednym z wicemarszałków został pan Cezary Grabarczyk, co pokazuje, że premieru Tusku polecono przeprowadzić roszadę. Tych, co byli w rządzie, to daje na Sejm, tych, co byli w Sejmie, pewnie da na rząd. Niejasne są tylko losy byłego marszałka Sejmu, pana Schetyny, który nie wiadomo, czy dostanie jakieś stanowisko w rządzie. Podobno domaga się nawet stanowiska wicepremiera, ale to nie jest pewne. Porażka pana Schetyny i dosyć taki twarde stanowisko pan premiera Tuska wobec prezydenta Komorowskiego pokazuje, że rzeczywiście wojskowa rozwiedka musiała jakieś straty ponieść prestiżowe, może jeszcze jakieś inne polityczne. W każdym razie no, nie jest to tak, jak kiedyś było, że pan prezydent Komorowski się, że tak powiem, panoszył, jeśli to takie słowo jest adekwatne do tej sytuacji, bo w końcu kto się ma nie panoszyć, jak kto ma się panoszyć, jak nie pan prezydent, prawda? No ale teraz już pan prezydent się nie panoszy, mimo że marszałek Schetyna udał się pod jego protekcję, to ta protekcja nie wiadomo, czy mu przyniesie jakieś stanowisko rządowe, czy zostanie ministrem, czy zostanie wicepremierem, przede wszystkim czy zostanie ministrem, czy zostanie tylko szefem jakiejś komisji, na przykład spraw zagranicznych, co byłoby degradacją już straszliwą. Ale to jest jeszcze drobiazg w porównaniu z batalią, jaka się rozegrała przy wyborze pani Nowickiej. Otóż pani Wanda Nowicka kandydowała na stanowisko wicemarszałka Sejmu z ramienia ruchu Palikota. No i w pierwszym głosowaniu nie przeszła jej kandydatura. Dopiero pod koniec dnia premieru Tusku udało się przekonać posłów Platformy Obywatelskiej, między innymi byłego wicemarszałka Sejmu, posła Stefana Niesiołowskiego, żeby głosował za kandydaturą pani Nowickiej.